Karta dnia. Cesarz. dwudziestego drugiego października. Środa. Dzisiejszy dzień niesie w sobie energię siły, porządku i autorytetu. Cesarz to nie tylko symbol panowania nad światem zewnętrznym, ale przede wszystkim nad własnym wnętrzem. To czas, gdy trzeba zaufać rozsądkowi, stanąć twardo na ziemi i przypomnieć sobie, że życie potrzebuje struktur, by kwitnąć. Dziś wszechświat może wystawić cię na próbę, pojawią się sytuacje wymagające zdecydowania, konsekwencji i trzeźwego spojrzenia. Nie uciekaj od odpowiedzialności, cesarz daje ci narzędzia, by przejąć kontrolę nad losem. To dzień, by powiedzieć, dość niepewności, czas działać z mocą. W sprawach zawodowych. Możesz dziś stanąć przed wyborem lub decyzją, która zadecyduje o dalszym kierunku. Nie bój się, twoja mądrość i doświadczenie są wystarczające, by wybrać właściwie. To także świetny moment na rozmowy z przełożonymi, podpisy umów, ustalanie zasad i długofalowe planowanie. Jeśli masz własny projekt lub firmę, dzisiejsza energia sprzyja budowaniu solidnych fundamentów pod przyszły sukces. W sferze uczuć. Cesarz przynosi potrzebę bezpieczeństwa, lojalności i trwałości. Dla osób w związkach to dzień, by umocnić relacje, pokazać partnerowi, że jesteś wsparciem, ale też, że znasz swoją wartość. Dla singli to czas, by odciąć się od relacji, które nie mają solidnych podstaw. Wszechświat mówi, nie buduj na piasku, buduj na prawdzie. W sferze duchowej. Cesarz wzywa cię do integracji ciała, umysłu i ducha. To moment, by zobaczyć, jak bardzo potrzebujesz równowagi pomiędzy kontrolą a zaufaniem do wyższej mocy. Jeśli ostatnio gubiłaś kierunek, ta karta mówi, spójrz w głąb siebie, tam jest twój tron. Cesarz to archetyp ojca, przywódcy, twórcy. Dziś możesz odnaleźć w sobie właśnie tę energię stabilną, pewną, dojrzałą. To dzień, w którym wszechświat błogosławi tym, którzy biorą odpowiedzialność za swoje decyzje i nie uciekają przed życiem. Przesłanie dnia. To ja jestem władcą swojego losu. Moje decyzje tworzą moją przyszłość. Niech ta środa przyniesie ci spokój wynikający z wewnętrznej mocy. Stań w świetle cesarza i pozwól, by twój duch przewodził, a nie poddawał się chaosowi. Wróżbita Łukasz Wencka.